Nazwisko odmieniane w ostatnim czasie w polskich skokach niemalże przez wszystkich, czyli Aleksander Zniszczoł, tudzież Oleksandr Zniszczenko, jak go <laughs> ochrzciły media społecznościowe. Gość, któremu przydałoby się dużo spokoju, tego spokoju nie ma i chyba nie będzie, bo i jego sytuacja w kadrze robi się nie do pozazdroszczenia ze względu na wyniki. No ale krytykowany jest chyba w dużej mierze nie za to, co na skoczni, a za to, co mówi. Co mówił w marcu przeciwko Thomasowi Thurnbichlerowi, za to, że nie przełożyło się to, że teraz atmosfera jest lepsza, jest odpowiedni według niego trener i wszystko w zespole gra, na to, że na skoczni na razie nic nie gra. No i do tego ewidentny brak radzenia sobie z emocjami i ciężko się to obserwuje. Fajnie byłoby, gdyby Olek znalazł jakąś drogę, żeby się z tego wyczołgać. Natomiast na razie dobrze byłoby po prostu, żeby znalazł spokój i żeby troszeczkę w innym kierunku poszedł z tym upływem emocji, żeby ich było zdecydowanie mniej.